Cześć, mam na imię Kinga. Witam Was na kanale Join Me Yoga. Zapraszam Was do cyklu Shape Up Your Joy in Life. Dziś zajmiemy się wzmacnianiem siły mięśni naszych barków, ramion oraz pleców. Rozłóżcie Wasze maty i nie zapomnijcie subskrybować kanału Join Me Yoga. Zaczynamy. Przejdźcie do klęku podpartego. Zajmiemy się naszymi nadgarstkami. Ustawcie Wasze dłonie pod barkami, kolana rozstawcie na szerokość Waszych bioder. Odepchnijcie się mocno dłońmi od maty, zaaktywujcie brzuch i teraz postarajcie się wychylić ciężar Waszego ciała mocno do przodu, jednocześnie odepchnijcie się mocno od maty. Utrzymajcie przez chwilę zwarte mocne ciało, pamiętajcie o aktywnym pępku i powoli wycofajcie pośladki w stronę pięt. Jeszcze trzy razy. Wdech, ciało do przodu, utrzymajcie. I wydech w tył. Jeszcze raz. Wdech, zwarte mocne ciało. Wychylcie ciężar ciała jeszcze mocniej do przodu. Poczujcie, jak pracują Wasze nadgarstki. Wydech. I jeszcze raz. Mocno wychylcie ciężar ciała do przodu. Utrzymajcie ciało. Jeszcze chwila. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i wydech. Wycofajcie pośladki na pięty. Następnie przenieście Wasze dłonie palcami skierowanymi do Waszych kolan i ponownie wycofajcie pośladki w stronę pięt. Poczujcie, jak Wasze przedramiona się przyjemnie rozciągają. Dajcie sobie chwilę. Spokojny wdech, spokojny wydech. A następnie jeszcze raz przejdźcie całymi dłońmi na matę i zaczynamy wykonywać takie dosyć intensywne, szybkie kółka, tak żeby jeszcze dogrzać nasze nadgarstki. Kilka razy w jedną stronę i kilka razy w drugą stronę. Zatrzymajcie pozycję i teraz umieśćcie Wasze grzbiety dłoni na matę, tak aby palce były skierowane do siebie i zaciśnijcie dłonie w pięści. Utrzymajcie pozycję, pamiętajcie o pępku. Następnie rozłóżcie dłonie i połączcie ze sobą środkowy paliczek palca wskazującego i kciuk. Tylko te dwa palce. Zostańcie chwilę. Spokojny wdech, spokojny wydech. I rozluźniamy całe dłonie. I teraz pięć razy zaciśnijcie dłonie w pięści. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Teraz przenieście Wasze dłonie odrobinę do przodu. Wychylcie ciało i spróbujcie delikatnie ugiąć łokcie i wyprostować. Pięć razy. Jeden, góra. Dwa, góra. Trzy, góra. Cztery, góra. Pięć i do góry. Wycofajcie pośladki na pięty, wyciągnijcie dłonie, rozluźnijcie się. A następnie wyciągnijcie dłonie do przodu i pozwólcie Waszej pupie unieść się wysoko, opadając jednocześnie klatką piersiową w dół do maty. Rozluźnijcie szyję, opierając czoło o matę. Dajcie sobie chwilę. Spokojny wdech, spokojny wydech. A następnie przejdźcie ponownie do klęku podpartego i unieście lewą rękę wysoko do góry. Otwórzcie klatkę piersiową, spójrzcie w górę na lewą rękę. A następnie z wydechem pięć razy przełóżcie dłoń pod prawą rękę i znowu w górę wdech, wydech. Trzeci raz. Wdech, wydech. Czwarty raz. Wdech, wydech. Piąty raz. Unieście rękę, a następnie lewą rękę przełóżcie pod prawy bark. Odepchnijcie się od palców prawej ręki. Zostańcie chwilę, połóżcie głowę na macie. Unieście prawą rękę wysoko, spójrzcie na dłoń. A jeśli to możliwe, prawą rękę przenieście na wasze lewe udo i spróbujcie lewy bark, prawy bark pokierować w górę do sufitu. Zostańcie chwilę. Poczujcie, jak przyjemnie otwiera się wasza klatka piersiowa. I wydech. Wyjdźcie prawą dłonią na matę, unieście się do góry i to samo druga strona. Prawa ręka wysoko do góry i pięć razy pod lewą rękę. Góra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wysoko do góry i przełóżcie prawą rękę pod lewy bark. Zostańcie chwilę, połóżcie głowę. Następnie unieście lewą rękę w górę, spójrzcie na dłoń. A jeśli to możliwe, lewa ręka do tyłu, oprzyjcie lewą dłoń o udo i odkręćcie lewy bark w górę do sufitu. Zostańcie chwilę. Spokojny wdech, spokojny wydech. I wychodzimy z pozycji. Pamiętajcie, jeśli podczas ćwiczeń poczujecie się zmęczeni, to wejdźcie do pozycji dziecka i odpocznijcie chwilę. Idziemy dalej. Przejdźcie ponownie do klęku podpartego. Teraz wychylcie znowu ciężar ciała mocno do przodu. Możecie podwinąć palce stóp, wzmocnijcie brzuch. Teraz powoli zacznijcie uginać łokcie. Łokcie powinny być blisko naszego ciała. Zatrzymujemy się w momencie, w którym nasze ciało jest w stanie utrzymać nas nad matą, a następnie unosimy się do góry. Spróbujcie wykonać to ćwiczenie osiem razy. Wydech w dół, góra. Dół, góra. Trzy, cztery, Pięć, sześć, już się robi cieplej. Siedem i osiem w górę. I teraz powoli połóżcie się na matę. Kontrolujcie ruch. Zaplećcie wasze dłonie nad pośladkami. Odciągnijcie dłonie od pośladków i unieście klatkę piersiową wysoko. Zostańcie chwilę. Spokojny wdech, spokojny wydech. Możecie się delikatnie pokołysać, poczuć, jak rozciągają się wasze barki. I wydech. Wyciągnijcie teraz wasze dłonie do przodu. Jeśli to możliwe, napnijcie wasze nogi i schowajcie wasze uszy blisko waszych bicepsów. I teraz postaramy się z wydechem ugiąć łokcie, otworzyć klatkę piersiową, a z wydechem wyciągnąć się do przodu. Osiem razy. Zaczynamy. Wdech, wydech, wdech, wydech. Trzeci raz. Czwarty, piąty, szósty, siódmy i ósmy. Zatrzymajcie się. Pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. Rozluźnijcie się, połóżcie dłonie na matę, a na dłonie czoło. Dajcie sobie chwilę, odetchnijcie. Spokojny wdech, spokojny wydech. I kontynuujemy. Połóżcie teraz wasze dłonie w okolicy waszej klatki piersiowej, ściągnijcie łopatki i podwieńcie wasze palce stóp. Postarajcie się oderwać wasze kolana. Jeśli to możliwe, biodra, jeśli to możliwe, miednicę, a następnie odpychając się mocno dłońmi od maty, spróbujcie unieść waszą klatkę piersiową i opadamy w dół. I jeszcze raz, spróbujcie. Napinamy nogi, miednica w górę i klatka do góry i wydech. Spróbujcie wykonać to ćwiczenie jeszcze pięć razy. Góra, całe ciało spięte i w dół. Drugi raz. Góra, opadamy. Trzeci raz. Góra, opadamy. Czwarty raz. Góra, opadamy. I jeszcze raz. Piąty raz. Do góry przytrzymajcie i wydech powoli. Opadnijcie w dół. Świetnie. Pozostawcie wasze dłonie w okolicy waszej klatki piersiowej. Ściągnijcie łopatki i zróbcie pozycję kobry. Spójrzcie w górę na sufit. Oddychajcie spokojnie, pępek do kręgosłupa. Spokojny wdech, spokojny wydech. I powoli opadnijcie w dół na matę. Przenieście wasze dłonie kawałek dalej. Ściągnijcie łopatki i unieście się do psa z głową do góry. Spójrzcie w górę na sufit.
Spokojny wdech, spokojny wydech. Podwińcie palce stóp i powoli z wydechem pies głową do dołu. Zostańcie chwilę w psie, dajcie swojemu ciału na to, żeby się przyjemnie rozciągnęło i przyzwyczaiło do pozycji. Możecie podnieść pięty do góry, opuścić prawą piętę, ugiąć lewe kolano i na przemian kilka razy opuśćcie piętę i unieście ją do góry. Głowa spokojnie opada w dół, jesteście zrelaksowani. Dajcie sobie chwilę na odpoczynek w psie z głową do dołu. Za chwilkę rozpoczniemy maraton desek. Ok, pięty wysoko do góry i z wydechem postawcie pięty w dół. Teraz przenieście wzrok między wasze dłonie i oderwijcie prawą rękę od maty. Zostańcie chwilę. Wydech, prawa ręka na matę i lewa tak samo. Super, wróćcie lewą dłonią na matę i teraz postawcie prawą stopę krokiem między dłonie, natomiast lewa pięta jest w górze. Z wdechem unieście ręce w górę, wyciągnijcie się, ugnijcie łokcie, otwórzcie klatkę i z wydechem pięć razy łączymy dłonie i łokcie przed twarzą. Wdech, otwieramy klatkę, drugi raz łączymy. Trzeci, klatka otwarta, łączymy dłonie. Czwarty raz, łączymy. I piąty raz otwieramy klatkę i teraz zaplećcie ręce, wyciągnijcie ręce w górę i wydech. Połóżcie dłonie na matę i przeskokiem zmieńcie nogę. Ok, druga strona. Unieście ręce w górę, wyciągnijcie się, mocny brzuch, ugnijcie łokcie, otwórzcie klatkę. No i zaczynamy pięć razy, już wiecie co robić. Wydech jest tu, wdech otwiera klatkę. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Unieście ręce, zaplećcie, wyciągnijcie się i z wydechem miękko połóżcie dłonie na matę i przejdźcie lewą nogą do tyłu, pies głową do dołu. Z psa z głową do dołu przejdźcie do deski. Utrzymajcie mocne, zwarte ciało w desce. Jeśli to możliwe, chaturanga dandasana, uginamy łokcie, opadamy w dół i wdech. Pies do góry. Wydech, pies do dołu. Spróbujmy powtórzyć tę sekwencję pięć razy. Deska, wydech, kij, wdech, pies do góry, wydech, pies do dołu. Jeszcze raz. Deska, wydech, kij, wdech, pies do góry, klatka otwarta, wydech, pies do dołu. Jeszcze dwa razy. Deska, mocny brzuch, wydech, mocne plecy, wdech, mocne ramiona i wydech, pies do dołu.
No i jeszcze raz deska, przytrzymajcie deskę. Pięć oddechów. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I teraz powoli pięć oddechów schodzimy w dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zatrzymajcie się, pięć oddechów, jeśli to możliwe, jeśli to możliwe. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Wdech w końcu. Pies do góry i wydech. Pies do dołu. Kilka spokojnych oddechów. I teraz przejdźcie na chwilkę na kolana. Wycofajcie pośladki na pięty. Lewa dłoń, prawa dłoń, czoło na dłonie. Odetchnijcie. Dajcie odpocząć swoim nadgarstkom. Jeszcze chwila. I powoli z wdechem podnieście głowę, połóżcie dłonie na matę. Znowu zaczynamy od deski. I przechodzimy na deskę bokiem. Skręcamy stopy i unosimy lewą rękę w górę. Wyciągnijcie się, utrzymajcie ciało. Pięć oddechów. Dwa, trzy, cztery i pięć. Zmiana strony. Lewa ręka na matę, skręćcie stopy. Stopa jest za stopą. Prawa ręka w górze. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Ręka wchodzi na matę. Pozostańcie chwilę w podporze. I teraz spróbujcie przenieść wasze przedramiona na matę. I zostańcie chwilę w desce na przedramionach. Kilka spokojnych oddechów. Wasze dłonie mogą być przedłużeniem waszych łokci, czyli kąt dziewięćdziesiąt stopni. Mocny brzuch. I teraz zacznijcie powoli podchodzić waszymi stopami do dłoni. Pozycja delfina. Zostańcie chwilę, spójrzcie przed siebie. Jeśli to możliwe, przeskoczcie znowu do podporu na przedramionach. Jeszcze chwila. I teraz spróbujcie podnieść się, odkładając prawą rękę na matę, lewą i znowu trzymamy. Mocny brzuch, zwarte ciało. Teraz trochę trudniej. Znowu przejdziemy do deski bokiem, ale tym razem stopę połóżcie na stopie. Unieście rękę w górę. Zostańcie pięć oddechów. Pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. Znowu zatrzymajcie się w desce. I druga strona tak samo. Prawa ręka w górze, pamiętajcie, stopa na stopie, jeśli to możliwe. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Znowu jesteśmy w desce i ponownie przechodzimy na przedramiona. Zostańcie na przedramionach Chwila oddechu. I znowu zacznijcie podchodzić do pozycji delfina. Teraz unieście wysoko pięty, głowa do przodu i spróbujcie pięć razy opuścić pięty w dół. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Pięknie. Przeskoczcie. Zatrzymajcie podpór. Jesteśmy na przedramionach. I teraz od lewej ręki. Lewa ręka pierwsza, prawa druga i trzymamy znowu deska. Mocny brzuch. No i co? Jeszcze trudniej. Czyli przechodzimy sobie na całą prawą rękę. Unosimy lewą do góry i teraz spróbujcie powoli unieść lewą stopę. Trzymamy. Kilka oddechów i wydech. Zmiana strony. Druga strona tak samo. Najpierw stopa na stopie, ręka w górze. No i próbujemy unieść prawą nogę. Utrzymajcie pozycję, mocny brzuch, wiem, że jest ciężko. I wydech. Deska. Super. No to jeszcze raz przechodzimy na przedramiona. Trzymamy. Mocny brzuch. Mocne ręce, mocne plecy. I teraz spróbujemy zrobić deskę na przedramionach. Zaczynamy od prawej ręki. Skręćcie stopy i lewa ręka w górę. Trzymamy. Jeszcze chwila. I zmiana strony. Prawa ręka w górę. Wyciągnijcie się. Utrzymajcie pozycję. Wydech. Przedramiona wracają na matę. I jeszcze raz pozycja delfina. Podejdźcie i jeśli to możliwe, prawa noga wysoko do góry. Wzrok skierowany przed siebie. Zmiana nogi. Lewa wysoko. Utrzymajcie pozycję. Wracamy. Przeskakujemy znowu do podporu na przedramionach. Lewa ręka pierwsza, prawa druga i wydech. Pies głową do dołu. Dajcie sobie chwilę, pięć oddechów w psie. Spokojny wdech, spokojny wydech. Wdech do mostka, wydech do bioder. Zrelaksujcie się, odetchnijcie. Jeszcze chwila. I jeszcze jeden wdech. I wydech. Przejdźcie do deski, a z deski przejdźcie na kolana. Jeśli praktykujecie kruka, to to jest ten moment, w którym spróbujemy zrobić kruka. Zatem postawcie stopy na matę. Jeśli boicie się, bądź jeszcze nie praktykujecie kruka, zatrzymajcie się w dowolnym dla Was momencie. Możecie też wziąć poduszki, żeby zabezpieczyć Waszą twarz. Pamiętajcie, że zawsze musimy pilnować tego, żeby patrzeć przed siebie, żeby nigdy nasz nos nie opadał w dół, bo wiecie, jak to się może skończyć. Zatem połóżcie dłonie na macie, poczujcie się bezpiecznie. Teraz rozstawcie wasze, rozłóżcie wasze kolana troszeczkę szerzej niż wasze barki i postarajcie się położyć wasze kolana w okolicy waszych pach. Przenieście ciężar ciała do przodu, spójrzcie przed siebie, oderwijcie najpierw lewą nogę.
Zostańcie chwilę. Wydech, powróćcie lewą stopą i prawa tak samo, do góry. To jest ok. Możecie zostać w tym momencie i popraktykować sobie podnoszenie obydwu nóg na zmianę. Jeśli chcecie spróbować, ciężar ciała do przodu i powoli lewa noga, prawa, zostańcie w kruku i wydech powoli. Zejdźcie w dół, wejdźcie do malasany, połączcie dłonie, wyprostujcie plecy, dajcie sobie chwilę. Spokojny wdech, spokojny wydech. I jeszcze na końcu małe wyzwanie. Połóżcie dłonie. Jeszcze raz spróbujcie zrobić kruka. I jeśli to możliwe, postarajcie się teraz wyrzucić wasze nogi mocno do tyłu. I wdech. Pies do góry. I wydech. Pies do dołu. Spokojny wdech, spokojny wydech. Przeskoczcie, usiądźcie. I zaczniemy się teraz jeszcze rozciągać. Prawa dłoń do lewego barku, lewa ręka przyciąga naszą prawą rękę. Rozciągamy triceps, rozciągamy biceps. I zmiana. Druga strona tak samo. Teraz prawa ręka w górę, dłoń między łopatki, lewa ręka chwyta za łokieć i ściągamy rękę w dół. I zmiana. Druga strona, druga ręka. I ostatnia rzecz. Przenieście wasze dłonie do tyłu. Zaplećcie dłonie w koszyczek i z wydechem delikatnie pochylcie się w dół. Zejdźcie czołem jak najniżej. Wdech. Unieście się do góry. Rozplączcie dłonie i zacznijcie opadać waszymi plecami na matę. I pozostańcie w siawasanie tyle czasu, ile potrzebujecie. Siawasana, czyli relaks.